Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Wiem, prawdopodobnie jesteście zdziwieni, jest poniedziałek, aczkolwiek jeżeli macie wakacje, to pewnie nawet nie pamiętacie, jaki jest dzień tygodnia. No ale jest poniedziałek i są newsy. I zazwyczaj newsy są w piątek, ale przez ten weekend tyle się wydarzyło, że ja nazbierałem tyle newsów y, i tyle tematów, że ja nie wiedziałem, na który się zdecydować, więc w końcu po prostu streszczę wam każdy i powiem, co o nim sądzę, bo jest ich sporo ciekawych rzeczy. Zacznijmy od tego chyba najbardziej hucznego tematu, czyli to, że Speed, czyli wielki streamer z Ameryki, powrócił. Ostatnio było o nim mega głośno, jak przyjechał do Warszawy, a tym razem, tak jak powiedział, tak zrobił, czyli powrócił do Polski, ale tym razem wypadło na Kraków, gdzie z jakiegoś powodu też Wojtek Gola i też Pasut go oprowadzali po tym Krakowie. Ale tym razem Wojtek Gola i Pasut w sumie wyszli na lepszych ludzi niż ostatnio. W sensie e, faktycznie cokolwiek mu zapewnili, bo zapewnili mu e, takie trochę gołcy na streamie, gdzie musiał wybierać spośród dwudziestu dziewczyn i tam jakieś finały, jakieś śmieszne momenty, no go, gołcy, ale po prostu na e, streamie u iShowSpeeda. Co widowni zagranicznej, jak i polskiej chyba się spodobało, no bo Speed wbił dwadzieścia sześć milionów subów na tym streamie, z czego bardzo się cieszył.
Yo! Let's go! Yes! Yes! Let's go!
Wbił też trzysta tysięcy lajków, co jest jego rekordem streamowym i też się z tego bardzo cieszył.
This stream has been my most subscribed and liked stream, bro. I want to really give a huge shout out to Poland, bro. I love every y'all. This is the best country in Europe, bro. I'm sorry, bro.
A na streamie z Randek miał trzysta dziesięć tysięcy ludzi na żywo, co jest jednym z jego najwyższych wyników. On po streamie na swoim e, koncie na Twitterze napisał Poland is the best, czyli Polska jest najlepsza. A na jego alcie na Twitterze możemy się dowiedzieć, że dwieście tysięcy subskrypcji zdobył w jednego streama i to go amazed, czyli nie wiem, zachwyciło, coś takiego. Oprócz niefortunnej sytuacji z Energylandią, bo każdy chciał, żeby on odwiedził Energylandię, to się okazuje, że Energylandia jego nie chciała, e, jak on to zasugerował, prawdopodobnie po tym, e, co się wydarzyło w Norwegii. Jak wiecie, były wielkie zamieszki w sumie, tak w skrócie.
They said they didn't want to risk nothing, y'all. They didn't want to risk like a big swarm, which is understandable. I can't blame them. After chat, after you see what you saw in Norway, but I don't think chat, it wasn't be like that, y'all. Poland's not like that. That's what they gotta understand, bro.
Coś, co za to w ten weekend mnie najbardziej zdziwiło, to jest leak zdjęcia, które ktoś zrobił w restauracji. Jak widać, że Lexy oraz ktoś, kto najprawdopodobniej jest Wardęgą, po analizie tego zdjęcia stwierdzam, że raczej, na, na pewno to jest Wardęga. Wardęga się spotkał z Lexy i każdy sobie myśli, o ciekawe, o czym to jest. Wydaje mi się, że nie o Klaucie, bo wydaje mi się, że z Klautem Lexy ma tyle do mówienia co nic.
<laughs> Ale ludzie podejrzewają, że może to być coś dotyczące rozprawy z Marcinem Dubielem, że Lexy może jakieś tam smaczki może sprzedać Wardędze, a jest trzecia opcja, czyli po prostu są dobrymi kumplami i dlatego się spotkali. Na pewno. Jest to trochę dziwne, że Wardęga ma, wiecie, przerwę od internetu, w sumie to odszedł z internetu i człowiek raczej się spodziewał, że już nie będzie dookoła tych influencerów się kręcił, a tutaj takie coś. Coś, czego ludzie też się chyba nie spodziewali, to jest to, że D Z Z na Twitterze napisał: Konopski musiał niezłą czystkę zrobić w swoich filmach, że niedawno zniknęło mu z kanału ponad szesnaście milionów wyświetleń. I to myślę, że te szesnaście milionów to tak naprawdę dolna granica, a w rzeczywistości było to jeszcze więcej. Jak tak patrzę, to trzydziestego maja miał pięćset pięć filmów na kanale, a czwartego czerwca już tylko czterysta czterdzieści cztery. I ludzie generalnie są bardzo zdziwieni, dlaczego Konop usunął filmy ze swojego kanału. Niektórzy podejrzewają, no i też w sumie ogarnęli, że większość z tych filmów usuniętych prawdopodobnie jest z Fortnite'a, bo jakiś Mateusz napisał, dużo kontentu z Fortnite'u zaczęło znikać i mamy dziurę między dwa tysiące osiemnastym a dwa tysiące dwudziestym rokiem. I w sumie ja jakoś zdziwiony nie byłem, bo nie wiem, no dla mnie nie jest straszne tym, że ktoś usuwa filmy ze swojego kanału. Ja też raz na jakiś czas usuwam filmy ze swojego kanału. I nie wiem, no, no ja to trochę traktuję jak, nie wiem, porządek na biurku, nie? Że raz na jakiś czas by się przydało mieć, y, wyczyścić to, co już ci niepotrzebne, na przykład, nie wiem, nie generuje wyświetleń lub na przykład nie jest tym, co teraz sobą reprezentujesz. No, człowiek też dorasta, ba biorąc pod uwagę, że Konopski chce teraz stworzyć poważną redakcję i w ogóle takie właśnie tego typu rzeczy, to jakieś losowe filmy z Fortnite'a, gdzie może wyzywać na przykład, nie wiem, dzieci, że są nubami w jego teamie, no to <laughs> znaczy nie mówię, że tak oczywiście było, ale to sugeruję, że po prostu takie jakieś żenujące momenty, które nie są jakoś szkodliwe, ale nie wiem, jakby miały jakąś, nie, no nikt by tego nie wyciągnął mu prawdopodobnie, więc uznaję to po prostu za czystkę i nie, że Konop ma coś za uszami, dlatego usuwa filmy. Za to intencji Wersow do końca nie rozumiałem, bo wrzuciła ona film Robię rzeczy, które od zawsze chciałam. I jedna to jest bitwa taneczna, a po prawej mamy Louis Vuitton i że kupiła coś w Louis Vuitton i że robi coś, co zawsze chciała. No i możemy na tym filmie zobaczyć taką pseudo-skromną Wersow, że ona sobie oszczędzała na walizkę z Louis Vuitton i ona bardzo ją zawsze chciała.
Słuchajcie, i mam, bo to jest dla mnie za znak taki, że warto sobie oszczędzać, zbierać na konkretną rzecz i później sobie kupić coś, co wam się marzyło.
Jakby spoko, ale to mi wygląda na takie bycie tak zwanym nieodklejonym na, na siłę. Że chcesz bardzo ludziom pokazać, że ty jesteś rozsądna z pieniędzmi, nie tylko, ale tak naprawdę to, to nie jest tak, że Wersow musi oszczędzać, żeby sobie kupić jakąś walizkę w Louis Vuitton. No, no nie. Friz mnie też w sumie zdziwił, bo dość, że zareklamował na swoim story Mountain Dew, czyli e, picie jakieś inne niż e, picie ekipy, co jest dość dziwne, to jeszcze wraz z Mountain Dew chce jakiegoś twórcę stworzyć?
Uwaga, jest nowy konkurs, w którym razem z Mountain Dew pomożemy jakimś nowym twórcom. I jest to o tyle fantastyczne, że ja jak zaczynałem, to przez, słuchajcie, osiem czy dziewięć lat musiałem robić wszystko samemu. Właśnie mega się jaram, bo ja od zawsze starałem się, zrobiliśmy Twoje pięć minut jeden, Twoje pięć minut dwa, zawsze się starałem pomagać i jak dostałem e, propozycję, żeby z Mountain Dew zorganizować taki właśnie konkursik, w którym kilka osób będzie mogło też ze mną mieć specjalne, specjalne warsztaty, w których pouczymy się wspólnie, jak robić social media, E, Od razu się zgodziłem, bo jest to świetna akcja, pomożemy komuś, więc uwaga, słuchajcie, konkurs Do It Anyway.
No to wcale nie tak, że ma z każdego procenty, którego stworzył. Wiadomo, pomaga im, dzięki niemu więcej zarabiają, ale to nie tak, że to robi charytatywnie. Na pewno te warsztaty też musiał charytatywnie nie robić, wręcz przeciwnie, chyba dobrze posypali, że zareklamował nie swoje picie. Ale w sumie bez sensu, w sensie mo- mo- można było kurs Friza obejrzeć, jak być numer jeden, to, to, to by na pewno pomogło w byciu youtuberem. Ciekawe, czy na tych warsztatach też będzie uczył ludzi, jak założyć konto na YouTubie. <laughs> Coś, co za to się potwierdziło i w sumie zostało zlikowane lekko, to uwaga, będzie spoiler Mafii trójki, w sensie jakie, jacy będą uczestnicy. Jeżeli nie chcecie, to przeskipujcie ten y, przedział. To tak jak Rezi bardzo starał się, żeby nie zostało zlikowane, kto jest w jego sabotażyście, no to w Mafii trójce już w sumie wiemy, kto, kto będzie, nie? Wie- Wiemy, że będzie Naruciak, będzie Blowek, będzie Żabson, ma być też y, Gimper i Agnieszka Grzelarz. No i też y, Kury, Kasia, Fu- Fusialka, w sensie Fusialka, tak? Ona tak się Fusialka nazywa. Bartek Kubicki, ta cała y, Julita, czyli też dziewczyna Kurego. Co ciekawe, ten największy leak jest przez to, że jakieś studio tatuażu wrzuciło y, zdjęcie z tymi twórcami, którzy mają właśnie Mafii koszulki założone, więc ewidentnie nie wiem, czy odcinek był nagrywany w studiu tatuażów, czy co. Tylko nie wiem, ja, ja dalej Mafii dwójki nie obejrzałem, więc nie wiem, czy trójkę <laughs> będę oglądał. Wiemy za to, y, ile Mergani zarobił najwięcej w swoim najbardziej lukratywnym y, miesiącu.
No to zróbmy, że ile zarobiłem w najlepszym miesiącu takim powtarzalnym, że na przykład był miesiąc, zarobiłem tyle, znowu następny tyle zarobiłem.
Dobra, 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 no.
Milion dwieście.
To, to już nawet nie będę mówił, że to są potężne pieniądze. To są obrzydliwe pieniądze. Podobnie jak pieniądze, które musisz wydać, żeby kupić jagodziankę od Magdy Gessler. Bo na profilu Wepoland News możemy się dowiedzieć, Magda Gessler radzi, jak uzbierać na jej jagodziankę. Jagodzianki Magdy Gessler co roku budzą wiele kontrowersji. Wszystko za sprawą ich ceny. W tym roku za wypiek trzeba zapłacić trzydzieści jeden złotych za jagodziankę. Porządny obiad już w baru mlecznym? Nie, nie, nie. Jagodzianka? Tak, tak, tak. Nikt nikogo nie zmusza do noszenia Diora, ani Chanel, ani jeżdżenia Rolls-Royce'em. Jest demokracja, każdy pracuje na to, na co może. Nikt nikomu nie wybiera życia. Dobra jagodzianka jest warta tego, żeby na przykład nie zjeść trzech obiadów. Co? I zjeść jedną jagodziankę, bo jest tak pyszna, że zostaje w pamięci na cały rok, aż do następnego lipca, do moich urodzin, powiedziała wirtualna, po, powiedziała wirtualnej Polsce Magda Gessler. E, ta, ta, no nie jedzcie trzech obiadów, kupcie sobie Magdy Gessler jagodziankę. W sensie, ja, ja nie wiem, jakie obiady w sumie za trzydzieści jeden złotych można zjeść, ale no. Czasem faktycznie lepiej, jak ci celebryci po prostu nic nie mówią. <laughs> Aczkolwiek Budda zabrał głos w tym, że każdy go zapraszał na stream y, właśnie iShowSpeeda, bo IShowSpeed był w Krakowie, no i logiczne było to, że każdy chciał, żeby spotkał się z Buddą, ale Budda napisał, mam dziesięć wiadomości na minutę, że Speed jest w Krakowie i żebym jechał go Twin Turbo przewieźć. Ja wiem, że jest dwieście plus K na live, ale nie będę biegał za nikim i prosił, żeby móc go wozić. Jak mnie nikt nie zaprasza, to nie będę gonił i szukał atencji. Poza tym ziomal szczeka na siebie z ludźmi jak pies, co jest dość dziwne. Nie oceniam, no ale oceniłeś. Nie. Poza tym dwieście dwa K worldwide, niech dadzą znać, jak będzie siedemset tysięcy, bo wiecie, on, on miał tyle. To sarkazm jak coś. I szanuję. Szanuję, po prostu. Szanuję Buddę, że Nie ma takiej presji, że o, muszę Speeda y, przewieźć moim wielkim, super fajnym, drogim autem, żeby powiedział wow, super Budda i totalnie mnie zignorował i na za pięć sekund atencji będę jechał przez korki krakowskie, żeby zobaczyć jakiegoś streama. To akurat spoko, nie? Bo są inni, co na przykład z Warszawy przyjechali specjalnie. Aczkolwiek tym razem zorganizowali randki, więc gitara. No i to jest tyle, o co mi chodziło. Było tyle takich dużych tematów, o których no mógłbym nagrać osobne odcinki, ale wolałem newsy zrobić i wszystko w jedno dać, bo pomału ten internet się rusza, tak bardzo pomalutku, ale coś tam zaczyna się dziać, przynajmniej minimalnego. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, tym bardziej, że Wardęga coś tam knuje z Lexy, to zobaczymy, co z tego będzie. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie go już jutro i na razie suba możecie serio zostawić, dzięki wielkie.